Dzisiaj wieczorem wydarzyło się coś nie do pomyślenia. Jeden z najpotężniejszych gigantów amerykańskiego przemysłu otwarcie rzucił wyzwanie Białemu Domowi. Konsekwencje tego wydarzenia mogą na nowo zdefiniować przyszłość światowego lotnictwa. Wyobraź sobie przez chwilę, jedna decyzja biznesowa, jeden telefon. I nagle miliardy dolarów znikają. Tysiące miejsc pracy stają pod znakiem zapytania, a równowaga geopolityczna całej branży ulega zachwianiu. To nie jest fikcja, dokładnie to dzieje się w tej chwili w przypadku Boeinga. Wszystko zaczyna się od pozornie nieistotnego ogłoszenia. Boeing, ikona amerykańskiej potęgi przemysłowej, ujawnia zamiar przeniesienia części produkcji do Meksyku. Dla firmy jest to racjonalna strategia, obniżenie kosztów, utrzymanie konkurencyjności wobec rywali takich jak Airbus, którzy bez przeszkód rozprzestrzeniają się na całym świecie. Jednak w obecnej sytuacji politycznej decyzja ta wywoła bezprecedensową burzę. Reakcja Waszyngtonu jest gwałtowna. W ciągu zaledwie kilku dni administracja amerykańska grozi Boeingowi czymś, co mrozi krew w żyłach kierownictwa firmy. dwieście procent. Taka stawka celna obciążyłaby każdy samolot zmontowany poza granicami Stanów Zjednoczonych i przeznaczony na rynek krajowy. dwieście procent. To śmiertelny cios, który mógłby zniweczyć rentowność firmy na jej własnym terytorium. W tym momencie większość kierownictwa wycofałaby się. Opublikowaliby łagodny komunikat, dyskretnie wycofali się i wszystko wróciłoby do normy. Ale Kelly Ortberg nie jest taki jak inni. Szef Boeinga postanowił stawić czoła sytuacji. Nie zamierzał się poddać. W śmiałym publicznym oświadczeniu stwierdził, że przyszłość Boeinga nie będzie zależała od nastrojów politycznych, ale od konieczności przetrwania w bezlitosnej globalnej gospodarce. Ta walka między jednym człowiekiem a prezydencką władzą szybko stała się symbolem. Jak daleko może posunąć się firma, aby zachować swoją niezależność? W którym momencie lojalność patriotyczna staje się kajdanami, które skazują społeczeństwo na przestarzałość? Ale historia nie kończy się na tym. Sytuacja się pogarsza. Chiny, jeden z najważniejszych klientów Boeinga, natychmiast reagują. Pekin nakłada własne C O A na amerykańskie samoloty. sto dwadzieścia pięć procent. Zamówienia zostają zamrożone. Zupełnie nowe samoloty gotowe do dostawy pozostają zablokowane w hangarach, zatrzymane w czasie. Kontrakty warte miliardy dolarów zostają zawieszone. Każdy mijający dzień pogłębia dziurę finansową. I nie tylko biura Boeinga drżą. Drżą tysiące rodzin w całej Ameryce, w Wichita w stanie Kansas, w Everett w stanie Waszyngton. Wszędzie tam, gdzie lotnictwo stanowi źródło utrzymania dla całych społeczności. Dostawcy, przewoźnicy, podwykonawcy, wszyscy odczuwają ten wstrząs. Jedna decyzja polityczna osłabiła cały ekosystem, ale Ortberg nie poddaje się. Zamiast lamentować, podejmuje działania. Nakazuje przekierowanie zablokowanych samolotów na nowe rynki. Azja Południowo-Wschodnia, Ameryka Łacińska, regiony w fazie dynamicznego rozwoju, gdzie lotnictwo przeżywa boom, a polityczne rozgrywki Waszyngtonu mają mniejsze znaczenie. To śmiałe posunięcie. Wyraźny sygnał wysłany do całego świata. Boeing nie zamierza już polegać wyłącznie na dobrej woli swojego rządu.
Wbrew wszelkim oczekiwaniom strategia zaczyna przynosić efekty. W pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku Boeing dostarcza sto trzydzieści samolotów w porównaniu z osiemdziesięcioma trzema rokiem wcześniej. Przychody rosną o osiemnaście procent, osiągając poziom blisko dwudziestu miliardów dolarów. Analitycy są zdumieni. Ortberg przewiduje nawet powrót do dodatnich przepływów pieniężnych przed końcem roku. Maszyna znów rusza. Jednak pod tą pozorną wygraną pojawiają się pęknięcia. Ryanair, jeden z największych europejskich klientów Boeinga, wystosowuje lodowate ostrzeżenie. Jeśli taryfy będą nadal powodować wzrost cen, linia lotnicza zwróci się do Airbusa, a nawet do chińskiego Comaca. Przesłanie jest brutalne. Linie lotnicze nie interesują się wojnami politycznymi. Chcą stabilności i konkurencyjnych cen. Kropka. Ten pojedynek ujawnia znacznie szerszą prawdę. Wszystkie międzynarodowe korporacje stoją obecnie przed tym samym dylematem. Jak pozostać konkurencyjnym na skalę globalną, nie narażając się na zarzut zdrady ojczyzny. Ortberg broni poglądu, że międzynarodowa ekspansja Boeinga nie jest odejściem od amerykańskich wartości, ale koniecznością przetrwania. Ta wizja ma znaczenie daleko wykraczające poza lotnictwo. Apple, Ford, Tesla, wszystkie te firmy uważnie obserwują tę walkę. Precedens, który się tu tworzy, może bowiem zadecydować o przyszłości wszystkich globalnych przedsiębiorstw. Jednak Boeing nie ma łatwego zadania. Firma nadal dźwiga ciężar swojej przeszłości. Tragiczne katastrofy samolotu siedemset trzydzieści siedem MAX wciąż pozostają w pamięci. Incydent z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kiedy to podczas lotu odpadły drzwi, ponownie wzbudził wątpliwości. Wydarzenia te nie są zwykłymi wypadkami technicznymi. Są to traumatyczne przeżycia, które podważają zaufanie pasażerów do każdego samolotu Boeinga. W międzyczasie ambicje Boeinga w przestrzeni kosmicznej legły w gruzach. Program Starliner, który miał konkurować z SpaceX, ponosi kolejne porażki, awaria silników, wycieki helu. Podczas misji, która cieszyła się dużym zainteresowaniem mediów, problemy stały się tak poważne, że astronauci NASA musieli wrócić na Ziemię na pokładzie kapsuły Dragon firmy SpaceX. Publiczna kompromitacja, która tylko podkreśla pilną potrzebę ustabilizowania działalności lotniczej. W obliczu tych wszystkich wydarzeń Airbus spokojnie posuwa się naprzód, nie wywołując kryzysów politycznych, nie konfrontując się z prezydentami. Europejski producent samolotów zręcznie porusza się po światowych rynkach, wykorzystując każdy błąd swojego amerykańskiego rywala. Boeing natomiast balansuje na granicy. Z jednej strony musi udowodnić swoją lojalność wobec Waszyngtonu, zwłaszcza że jest uzależniony od dziesiątek miliardów kontraktów rządowych w dziedzinie obronności i lotnictwa. Z drugiej strony musi pozostać konkurencyjny na arenie międzynarodowej, aby nie zniknąć z rynku. Rozmowa telefoniczna między prezydentem a Ortbergiem stała się czymś więcej niż tylko prywatną wymianą zdań. Symbolizuje ona punkt zwrotny.
Konfrontację między władzą polityczną a autonomią przedsiębiorstw. Jej konsekwencje wykraczają daleko poza mury Boeinga. Każda nałożona taryfa nie tylko podnosi koszty, niszczy ona lata planowania. Zmusza przedsiębiorstwa do ponownego przemyślenia swoich inwestycji, łańcuchów dostaw i długoterminowych strategii. I kruchość systemu staje się oczywista. Samolot pasażerski nie jest produktem jednej fabryki. Jest wynikiem połączenia tysięcy części wyprodukowanych na wszystkich kontynentach i zmontowanych z najwyższą precyzją. Jedna decyzja polityczna może zniweczyć lata koordynacji i inwestycji. Pozostaje więc pytanie, czy opór Ortberga wobec presji politycznej jest błędem, który skazuje Boeinga na porażkę, a może jest to akt odwagi, który na nowo zdefiniuje znaczenie bycia globalną firmą w dwudziestym pierwszym wieku. Jedno jest pewne. Dzisiejsze firmy nie mogą już zadowalać się produkcją i sprzedażą. Muszą poruszać się w świecie, w którym polityka dyktuje zasady handlu, w którym lojalność narodowa koliduje z koniecznością konkurowania na rynku globalnym. Ten wybór, niegdyś teoretyczny, jest teraz nieunikniony, a Boeing właśnie pokazał całemu światu, co się dzieje, gdy firma odmawia wyboru między tymi dwoma światami. Przyszłość pokaże, czy było to posunięcie wizjonerskie, czy samobójcze.